Witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj przyjrzymy się dwóm dodatkom z ery Sun and Moon, które sobie otworzymy na tym kanale. Lubimy wracać do tych starszych dodatków, a to akurat się dobrze składa, ponieważ przygotowałem dla was coś specjalnego, dodatek Unbroken Bonds, nie jeden, nie dwa, a trzy boosterki zawarte w oto takim trzypaku, moi kochani. A to nie wszystko, ponieważ skoro już mowa o tej erze, to mam również dla was dodatek Lost Thunder, czyli mamy poszukiwania Lugi jako Rainbow Rare'ki, no i oczywiście Mimikyu G X. Jeżeli chcecie oczywiście oglądać więcej takich openingów na moim kanale, nie zapomnijcie, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a troszkę zaczął lepiej promować nasz kanał. Nie będziemy dalej przedłużać, moi kochani, let's go! Zanim przejdziemy do głównego dania dzisiejszego odcinka, otwórzmy sobie jako aperitif pięć boosterków z dodatku Paldean Fates z nadzieją, że uda nam się wydropić albo Iono, albo Śpiącego Raichu, albo Tyranitara, albo, moi kochani, takiego właśnie oto karpia jako Illustration Rare'kę. Już nieraz udało nam się go wydropić, niestety nie dla mnie, ale wiecie jak to jest, może uda nam się również na tym kanale wydropić go na openingach. Słuchajcie, mamy Paldean Tauros, jest Paldeański Wooper, Girafarig oraz Orthworm jako pierwszy boostereczek. Pierwszy dropik oczywiście, nie boostereczek. Lecimy z drugim boostereczkiem za to. Z nadzieją, że nie będzie pusty, tak jak to było w pierwszym boosterku. Mamy Tinkatink, Pineco, Monkey, jest i Delibird, Ice Cube Baby, Iono, Naclstack, jest i Palossand, Grafa, I A, I A, I A, I A i słuchajcie, mamy Chi-Yu E X, moi kochani, jest pierwszy full artowy dropik, mamy, słuchajcie, może nie bangera, ale idziemy w dobrym kierunku. No i oczywiście Redu, zapomniał wam kodzika pozaprezentować, tu tutaj macie swój kodzik. Dobry początek, Paldea Evolved jest znana naprawdę z tego, że są absolutne bangery w środku. Podobnym takim dodatkiem jest e, Twilight Masquerade, gdzie macie oczywiście dropy na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o wartość kart. Mamy Tarantula, Practice Studio, Floragato, Quaxwell, Azumarill, Sprigatito oraz Weavile jako karta holograficzna. Twilight Masquerade jest również dodatkiem, warto wspomnieć o tym, który ma najwięcej najdroższych dropów z obecnej generacji. Co za tym idzie, macie piękny artwork Greninja jako Special Illustration Rare'ki, macie Eevee jako Illustration Rare'kę, Carmine jest Perrin, jest naprawdę Absolutne, są absolutne bangery zawarte w tym secie, więc również wam polecam. Jeżeli macie możliwość, a my, słuchajcie, mamy tutaj Illustration Rare'kę w postaci Rabski. Uff, leci nam naprawdę fajnie z tej Paldei. No i klasycznie do Sliwika. A dla was, moi mili, kodzik. Mamy Last Pack Magic. Czy uda nam się jeszcze jeden fajny banger wywalczyć tutaj z tego boosterka? Wszystko może się zdarzyć. Mamy, słuchajcie, Charcadet. Jest i Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Sneasel Measel, Delivery Drone, Farigiraf, Fari, Fari, Farigiraf, Spidops, Tandemaus, Pineco oraz Glimmora jako karta holograficzna. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, czy to w P S A, czy w Becketcie, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. A my, moi drodzy, przejdźmy do dodatku Unbroken Bonds. Tak jak widzicie, je, zawarta jest w tym blistrze, w blistrze trzy paku. Karta promocyjna z Typhlosionem, mamy tutaj jeszcze coinika oraz trzy boosterki. Pytacie się pewnie, jakie karty można wyciągnąć z tego setu. Otóż są zawarte tutaj dwa piękne alt arty. Pierwszy jest z Marshadowem oraz z Machampem. Drugi, jeżeli chodzi o drop, to jest Greninja. I ten oto Greninja, moi kochani, to jest, no i oczywiście Reshiram z Charizardem oraz parę innych fajnych Rainbow Rarek, więc mamy na co polować. Tutaj oczywiście ogromna prośba z mojej strony. Sami się domyślacie, że takie blistry do najtańszych nie należą, więc jeżeli chcecie wspierać nasz content, to nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby go zalajkować, oczywiście ten filmik, i zostawić komentarz na dole, jeżeli chcecie właśnie widzieć więcej odcinków tego rodzaju. No, niech ten konik wychodzi. A, udało się. Śmieci na bok. Kodzik oczywiście dla was. Karta promocyjna idzie do sliwa. A my atakujemy te trzy boosterki. Unbroken Bonds. Dodatek, który już jest trochę leciwy. Premierę z tego, co mi się wydaje, zaraz możemy zobaczyć, przyjrzeć się, co jest tutaj napisane. Zazwyczaj jest to pod spodem gdzieś. Tak jest, dwa tysiące dziewiętnasty rok miał premierę ten set, więc już ma ładnych pięć lat, no prawie sześć można by powiedzieć. Mamy Porygon, Inkay. Tutaj jest co prawda card trick razy cztery, raczej cztery do tyłu nie przełożyliśmy w chwili obecnej. Możemy to zrobić w następnym paku. Mamy Caterpie, Clefairy, Poliwag. Słuchajcie, mamy kartę w rewersie, jest to Glameow i naszą kartą typu Rare jest, słuchajcie, Meowstic Non-Holo, czyli pusto, jeżeli chodzi o ten boosterek.
Lecimy dalej, moi drodzy. Drugi boosterek, Unbroken Bonds. Zobaczymy, czy w ogóle będzie jakiś cashback z tego, czy nie. No ale wiecie, o co chodzi. My to otwieramy nie po to, żeby liczyć ilość pieniędzy, która tutaj z tych boosterków nam wypłynie, tylko po to, żeby mieć właśnie tak zwany fun factor z tego, co tutaj jest. Mamy, słuchajcie, dla was kodzik. Przełóżmy sobie cztery karty do tyłu. Teraz mamy, słuchajcie, oficjalnie karta energii Fairy Champ, Poliwhirl, Devolution Spray Z, Growlithe, Gastly, Togepi! Mamy Pikacha, piękny artwork, naprawdę piękny artwork z Pikaczem. Taka dosyć unikalna kreska, trzeba powiedzieć. Mamy, słuchajcie, Murkrow, jest Oddish i czy będzie coś grubszego? Moi kochani, mamy, słuchajcie, Weezinga, niestety pusto. Lecimy dalej. Ostatni boosterek z tego setu. Jeżeli będzie pusto, tak czasem bywa, no. Co mam powiedzieć? Ale to może się okazać, że w Lost Thunder będzie troszkę lepiej. Cztery do tyłu i lecimy z tematem. Karta energii. Coś się już tam świeci, więc coś powinno tam być. Mamy Metapoda, Koga's Trap, Dust Island, Rhyhorn, Meltan, Slowpoke, Łuperek z Burger Kinga, Sandile, Goldeen, a naszą rerką jest, moi kochani, Celestia, Celesteela, Celesteela G X jako karta rerkowa. Jest to zwykła karta G X, nothing special, ale tak czy siak mamy dropa. Idziemy za ciosem. Rainbow Lugia musi się tu skrywać. Słuchajcie, zanim to otworzę, przyjrzyjmy się jeszcze promce. Mamy tutaj Altarię. Podobnie jak w przypadku Unbroken Bonds, mamy tutaj również coinika. No i klasycznie trzy boosterki. Tak się oto prezentuje coinik. Jest tutaj, tak jak widać, hoch. My sobie go odłożymy na bok. Promka wygląda mniej więcej tak. Jest to Altaria, która ma niestety printline'a z tego co widzę, ale trudno. I dla was, moi kochani, również kodzik. Dobra, lecimy z pierwszą paczuszką. Wszystko albo nic. Kodzik dla was, mistrzowie. Przełóżmy sobie cztery karty do tyłu. I lecimy. Energia Vespiquen, Mina, Alolański Dugtrio, Pachirisu, Popplio, Spinarak, Nincada, Blitzle. Mamy, słuchajcie, Thunder Mountain, a naszą kartą holograficzną jest Scizor. Uff! Czy karta holograficzna? Nie wiem, tak powiedziałem, karta holograficzna akurat karta holograficzna, jakbym przewidział to, się znalazła. No i mamy, słuchajcie, ten, ten reverse wygląda, to są chyba karty Prism, o ile się nie mylę. Lecimy dalej, drugi boostereczek. Jak to tak będzie, to daleko nie zajdziemy. <laughs> Szczęście Reda jest klasyczne, czyli, czyli za dużo szczęścia tutaj nie mam w kartach, ale jak to się mówi, kto nie ma szczęścia w kartach, ten ma szczęście w miłości. Tu akurat się sprawdza. Mamy kartę energii, Netball, Whitney, Shuckle, Marine, Snubbull, Slugma, Pikipek, Bruxish, mamy Mareep, coś tu się świeci. Uf, moi kochani, mamy Tyranitara G X. No niestety nie jest to też nic specjalnego, mamy zwykłą kartę G X, ale, ale zawsze coś. Lecimy z ostatnią paczuszką. Dla was kodzik, ja przekładam. I let's go! Energia, Pinsir, Choice Helmet, Morty, Slowpoke, Bruxish, Larvitar, Carbink, Chikorita. Mamy Carbink jako reverse i, moi kochani, Shedinja Non-Holo. Klasycznie przyjrzymy się naszym dropom, czyli takie podsumowanie tego, co było. Mamy Tyranitara G X, jest karta promocyjna Celesteela G X, Typhlosion, Black Star Promo, Rabsca oraz Chi-Yu Full Arcie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on przypadł wam również do gustu, a my widzimy się już niedługo ponownie.